Kolejny element przestrzeni publicznej w miejscowości Połchowo dostał nowy wygląd. Jesteśmy na placu, gdzie powstał odnowiony staw, są nowy plac zabaw, jest wiata dla spędzenia czasu, jest podest dla wędkarzy, bo jest tutaj bardzo dużo ryb, są ławeczki, elementy do czynnego wypoczynku, są elementy siłowni. Także ten plac, myślę, spełni oczekiwania naszych mieszkańców. Też jest to plac monitorowany, są tutaj trzy kamery o wysokiej rozdzielczości, które bardzo dobrze monitorować będą ten teren i mam nadzieję, że mieszkańcy docenią to, co tutaj zostało zrobione i będą umieli poszanować te wydatki, które tutaj ponieśliśmy. Cały koszt projektu to jest prawie sześćset tysięcy złotych. trzysta tysięcy złotych otrzymaliśmy dofinansowania z Północno-Kaszubskiej Lokalnej Grupy Rybackiej na ten projekt. Na wiosnę będzie jeszcze do gospodarowanie, do, dopieszczenie terenów zielonych, bo mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego listopada, w związku z tym nie zostały, że tak powiem, trawniki zazielenione, ale to jest do dokończenia i do wykonania na wiosnę, kiedy zaistnieją warunki, żeby te tereny zielone urządzić.